Diana and Roma Family.
Wow! Mama! Cześć! Tata!
Cześć!
Niam, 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 niam. Dobra robota. Niam, niam. Mam pomysł. <laughs> Tadam! O! Co? Co to jest? <laughs> O, wow! <laughs> To lody! Mniam, mniam. Huh? Czas na mycie.
Aha!
Mam pomysł. Super!
Buty klauna? Dlaczego?
Tańcz!
O, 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 o! Sprawiają, że tańczę!
Jej!
O, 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 o! O, ho, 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 ho.
<laughs> O! Wow! <laughs> Co to jest? Wata cukrowa! Niam, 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 niam. Fajnie! Tata!
Wrotki? A! One same jeżdżą! A! O nie, wpadnę do basenu! A!
O! Ups!
Nie umiem pływać na wrotkach! Pomocy!
O! O! Tak!
Wow, wow, wow! Tak lepiej!
Jej, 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 jej!
O! Pa, pa!
Mama! <laughs> O! Owoce. Wow! Pachnie owocami. Spróbujmy. Aha.
Cześć!
A?
Co się dzieje?
Nie wiem. <laughs> Mam pomysł. O, wow!
Co się stało?
O! Masz makaron na głowie. Wow! <laughs>
O!
Spróbujmy.
Aha.
No dalej.
O! O!
Smacznego. To jest naprawdę smaczne.
Tak!
Okej. Co?
O! Nasze czapki zniknęły.
Wow! Dzieje się coś dziwnego.
<laughs> Sprawdźmy. Co to jest? Cześć! Patrz!
Huh?
To ja!
A to ja.
Oliver, może ty nam coś wyjaśnisz?
Co się stało?
Patrz! To! Ta-da-dam!
<gasps> O-o, jesteś Supermanem.
O! Tak! Wyglądasz jak Elsa.
Elsa? Pssz.
Uuu, fajnie! Jeha! Pa, pa!
A? A, psz.
<laughs> Oliver, ha? Co to jest?
Nie wiem.
Woohoo!
O, psik.
<laughs> Przymierzmy coś innego.
Oliver, przepraszam.
Okej.
Muzyka.
Wow!
Jesteś bębnem.
Ksylofon!
A, puśćmy muzykę.
Puśćmy muzykę!
Jej! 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 Ale zabawa!
Następny. Winogrona.
La, la, la. O!
Wow! <laughs> Jesteś winogronem!
Oboje jesteśmy winogronami.
Super! Start!
Haja!
Uuu, yeah!
Ha?
No dalej.
O! Ha?
Wow!
Wow! Jesteśmy sobą!
Uhu!
Jej!
Oliver!
Oliver! O!
Do zobaczenia później.
Pa, pa!
Pa, pa!
Ha?
Cześć!
O!
Drogi Oliverze, zostałeś przyjęty do szkoły magii.
Wow! <laughs> Abracadabra, hokus pokus!
Jej!
Czas na jedzenie dla Adama.
Niam, niam. Ble.
Nie chcesz? Jak mogę nakarmić Adama?
Chodź tutaj, abracadabra.
<gasps> Co to jest? To jest peleryna niewidka. Aha! Jestem teraz niewidzialny. Nadlatuje samolot. Otwórz buzię.
Niam, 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 niam.
Dziękuję, Oliverze, za twoje magiczne sztuczki.
Jej!
Co? Gdzie jest Adam? Zniknął.
O!
Uh-oh.
<laughs> Spójrz na tę fajną sowę, którą zrobiłam. Fajna! <laughs>
Abracadabra.
Wow! Moja sowa żyje! O nie! O!
Pa, pa.
Zagrajmy w koszykówkę. Jej! <laughs> Abracadabra! Wow! O! A? E. <laughs> Wow! Jej! Nie, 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 nie. A, a. Oliver, co ty zrobiłeś?
O nie!
A, pomocy, pomocy! Witam w mojej oranżerii. <laughs>
Abracadabra!
O! Wow! Niesamowite! Podoba mi się. La, la, la. O! Co się stało z moimi kwiatami? O! O nie!
O!
Oliver, możesz to naprawić?
Aha.
Prosimy. Pomysł.
Abracadabra!
O! O! A! Jej!
Oliver, gdzie jest Adam? O, Adam, tak bardzo za tobą tęskniłem.
<laughs> Jej!
Jej! Dziękujemy, Oliver!
Dziękujemy, Oliver!
Super!
<laughs>